Proszę Państwa, dostałem kartę RTX 3060 iChill by inno3d i postanowiłem, że tego RTX 3060 porównam z tą kartą, którą mam w tym laptopie. Laptopie, którego widzieliście już w poprzednim filmie, którego recenzowałem, z którego do dnia dzisiejszego korzystam. Jestem ciekaw, czy taka potężna karta będzie dużo wydajniejsza od tej, która jest w laptopie. Na pewno specyfikacją, mimo że są tymi samymi kartami, dużo bardziej przebija tą laptopową. Skupimy się na przetestowaniu obu tych sprzętów w pakiecie Adobe podczas pracy kreatywnej, ale również nie zabraknie gier oraz benchmarków. Sam jestem w sumie ciekaw, czy dużo wydajniejsza jest taka karta od tej laptopowej, no bo mówi się przecież, że to jest to samo, że od 1050 te karty są praktycznie identyczne. No nie. Zacznijmy od unboxingu tej karty, którą dostałem do testów i za co chciałem bardzo podziękować, no bo daje mi to jakby kolejne tematy do filmów. Po prostu dziękuję. Zobaczmy, co jest w pudełku. Jakieś instrukcje, które nas najmniej interesują, a od lewej strony wita nas kluczyk, dwie takie wstawki z pleksji, no i proszę Państwa, gigant. Bohater tego odcinka. RTX 3060 iChill by inno3d, 12 GB, bydlak. Potężna karta. To może najpierw od tych pleksji zaczniemy. Od pleksji, którą montujemy sobie tutaj, odkręcając sobie tą śrubkę dokładnie i ona jest podświetlana i wtedy nam się tutaj to X3 świeci. Przejdźmy do budowy tej potężnej karty z tym potężnym radiatorem. Powiedzcie mi w ogóle, jak tak potężna karta, ona jest praktycznie jak ten cały laptop. Jak to małe chłodzonko tutaj w tym laptopiku może chłodzić zarówno kartę i procesor, metalowy backplate, potężny radiator, tutaj z jakimiś takimi większymi żeberkami, wydaje mi się, że na sekcję zasilania, trzy wentylatory. Jestem bardzo ciekaw kultury pracy tej karty, jak ona się zachowuje podczas obciążenia, bo niestety, ale ta w moim laptopie strasznie się nagrzewa przez to, że ma jakby wspólne chłodzenie razem z procesorem. No i mimo wszystko ten procesor nagrzewa się dużo bardziej, no i on daje też troszeczkę ciepła na tę kartę, ale tutaj mamy coś niezależnego. Strzelam, że podczas obciążenia ta karta będzie miała mniej więcej 75 stopni Celsjusza. Tak mi się wydaje. Złącza, jakie ugościmy w tej karcie, to 3 razy DisplayPort oraz HDMI. Złącze zasilania tej karty to 8 pin PCI Express, a minimalna moc zasilacza, jaką musicie posiadać, to 600 W. Na szczęście mamy obudowę NZXT, która jest totalnie pojemna, totalnie otwarta, także tam nie będzie problemu, aczkolwiek ta karta mierzy 30,5 cm, także tyle wolnej przestrzeni musicie mieć w swojej obudowie, aby ją zamontować. Aktualnie widzicie na ekranie specyfikację obu tych kart, z laptopa, jak i tej desktopowej. No i jak widzicie, ta desktopowa ma zdecydowanie większe, lepsze parametry. Ale taka jedna mała ciekawostka. Ja jako użytkownik pakietu Adobe, który jakby pracuje na tym, że montuje filmy, dla mnie bardzo istotny jest ilość rdzeni CUDA. No i taka ciekawostka, jaką zauważyłem, to że ta karta ma mniej tych rdzeni CUDA, a jeżeli ta, która jest w laptopie. I jestem ciekaw, czy to się w jakiś sposób przełoży na to, że na laptopie będzie coś na przykład działać lepiej, mimo że ta karta ma lepsze specyfikacje. Montujemy kartę do komputera, a w tym komputerze mamy Ryzena 3600. Założymy tam 64 GB Trident Z Neo.
Nio. <laughs>
<laughs> A w moim laptopie Ryzen 5900 HS również RTX 3060 oraz 32 GB RAMu. Jedyny problem, jaki mamy w tym komputerze, to jest brak miejsca na dysku. Karta zamontowana. Jak widać na pierwszy rzut oka, totalnie, totalnie nie opada ona w slocie. To wszystko zbudowane jest jako taka jedna, spójna całość. Cały ten backplate złączony jest z radiatorem. Wszystko jest jakby połączone, to tworzy spójną całość. To totalnie nie opada w slocie, co miało miejsce na przykład przy Zotaku GTX 1080, którego testowałem jakiś dłuższy czas temu na kanale. No i tamta karta niestety, ale opadała. Odpalmy komputer, jest on wstępnie podłączony. Patrz, się komponuje w ogóle z Ryzenem. Nasz obraz jest taki jakiś rozciągnięty, a to z tego względu, że nie mamy sterowników. Sterowniki, na jakich ja będę bazować, będą to Nvidia Studio. Nie będą to Game Ready, tylko te, które będą bardziej skierowane ku pracy kreatywnej, no bo z takich też korzystam na swoim laptopie. Sterowniki 3060, 1064-bitowy i Studio Driver SD. Jaka jest różnica między sterownikami Nvidia Studio a Game Ready? Ano taka, że sterowniki Nvidia Studio głównie przystosowane są do pracy kreatywnej, do pracy z Adobe. Jak to sama Nvidia podkreśla, działa to po prostu dużo wydajniej, dużo bardziej jest to zoptymalizowane pod tym kątem. Natomiast Game Ready są stricte skupione na tym, jak wychodzą na przykład nowe tytuły. Załóżmy, wychodzi jutro GTA 6, to sterowniki Game Ready dostajemy od razu update'a, tak aby gra była najbardziej zoptymalizowana pod naszą kartę graficzną, ale mi bardziej zależy na czymś troszeczkę innym. Co najlepsze, sama ta karta podczas spoczynku ma ona 34 stopnie Celsjusza. Proszę Państwa, 34 stopnie Celsjusza, 55. I działa ona w trybie pasywnym w tym momencie. Znaczy tutaj jest tryb taki półpasywny, bo gdy przekracza jakąś ilość stopni Celsjusza, karta się nagrzewa, to wtedy wentylatory się uruchamiają. A póki co jest bezszelestna. Fire Strike Extreme i to będzie rozdzielczość 2560 na 1440 i zobaczymy, który z nich okaże się lepszy. Ale co od razu można powiedzieć tak na pierwszy rzut ucha, to że zdecydowanie ta karta jest cichsza, ona jest praktycznie niesłyszalna. Tak jak podczas spoczynku jej totalnie nie słychać, bo jest w trybie pasywnym, tak teraz no nie wiem, ten komputer jest praktycznie niesłyszalny, a ten wyje tak, że no, proszę Państwa, wyniki nas nie zaskoczyły. 10 025 punktów do 8143 na laptopie. PlayerUnknown's Battleground na komputerze stacjonarnym. Ustawienia wysokie, rozdzielczość 1440p. Najistotniejsze jest to, że tutaj ten gameplay przy 144 Hz wygląda fenomenalnie. Jak widzicie, w granicach 120-130 FPS-ów. Temperatury 61 stopni na karcie graficznej i 60 stopni na procesorze. Na laptopie. Ustawienia graficzne po prostu wysokie, nieograniczona ilość FPS-ów i rozdzielczość 2560 na 1440. Zdecydowanie RTX desktopowy przeważa nad tym w laptopie, bo tam mamy praktycznie dwa razy więcej FPS-ów. No a kolejną rzeczą są temperatury. 96 stopni na procesorze i 88 na karcie graficznej. To są ogromne temperatury. Plus minus 75 FPS na laptopie jest w gierce. No i w sumie jest to grywalne, ale podbicia do tej karty graficznej totalnie nie ma. Także moi drodzy, FPS benchmark, ustawienia graficzne na obu komputerach identyczne. 2560 na 1440 rozdzielczość, ustawienia graficzne wysokie. Końcowy rezultat na laptopie to 185 klatek na sekundę. Na stacjonarce również 2560 na 1440, te same ustawienia. Proszę Państwa, jestem załamany. Zrobiłem po dwa testy na komputer. Tutaj 185, 190 FPS-ów na laptopie, a na stacjonarce 312, 318. To jest ponad 100 FPS-ów więcej. Tylko że CS opiera się głównie na procesorze, więc to kurczę pieczone. Czas na Battlefielda 5. I na wysokich ustawieniach przy 1440p nie ma się co spodziewać dropów. Podczas jazdy czołgiem na pustyni dalej 67 FPS-ów. No i dnia następnego, proszę Państwa, nastąpiły pewne problemy techniczne, a mianowicie zabrakło nam miejsca na dysku, na dysk HDD pod USB, pod gry. Nie, nie, nie. Dlatego też pojechałem do sklepu, kupiłem jednoterowego SSD-ka Samsunga T7. Standardowo rozdzielczość 2560 na 1440, a ustawienia graficzne wysokie, tak jak miało to miejsce na laptopie. W granicach 70, 68 w tym tytule nie różni się praktycznie w ogóle ilość FPS-ów. Zdecydowanie różnicę bardziej widać na czołgach. Tutaj aż 96 FPS-ów, co daje nam ponad 20 FPS-ów więcej, a jeżeli było na laptopie, teraz nam troszeczkę spadło do 87. Bardzo podobny jest ten klatkarz, nie ma tu jakiejś takiej giga dużej różnicy, jakby się ktoś spodziewał. No a kolejną sprawą jest to, że TGP mamy na poziomie 150 W, gdzie na laptopie tak naprawdę bodajże nie przekracza 60 W. Apex Legends na laptopie, proszę Państwa. Ustawienia graficzne, z tym, że tutaj strumieniowanie tekstur na bardzo wysokiej, z tego względu, że nie mamy więcej VRAMu. Natomiast na stacjonarce odpalimy w ekstremalnych. Apex w 70 klatkach, 75 klatkach na sekundę. Natomiast na komputerze Apex działa, proszę Państwa, w granicach widzę aktualnie 100 FPS-ów. Ustawienia graficzne prezentują się w taki sposób, są to praktycznie najwyższe ustawienia. Także w Apexie mamy średnio 120 klatek na sekundę. Need for Speed Heat. Zaczynamy od wersji na laptopie. Rozdzielczość 2560 na 1440 standardowo oraz wysokie ustawienia graficzne. Średnio 50 klatek na sekundę na laptopie. Generalnie jest giga gorący komputer. W Need for Speedzie na komputerze stacjonarnym ustawienia wysokie, również rozdzielczość 1440p. Zdecydowanie więcej klatek jest na tej karcie graficznej, tej do komputera stacjonarnego. Myślałem, że ta różnica będzie mniejsza, ale tutaj to jest... W Rocket League'u przy wysokich ustawieniach graficznych mamy w granicach 180 klatek na sekundę. Na karcie graficznej od inno3d, no tych klatek jest zdecydowanie więcej, bo aż 260 praktycznie przez całą grę. Naprawdę bardzo dobry wynik na monitory 240 Hz.
Tak. Jeżeli chodzi o Fortnite'a, wiem, że tam wszystko się rządzi swoimi prawami, że ustawienia graficzne powinny być jakieś tam i jakieś tam, aczkolwiek w moim przypadku jest to między epickimi a wysokimi. Dodatkowo włączyłem DLSS na wyważony, tak aby mieć troszeczkę więcej klatek. Przy okazji sprawdzimy tą technologię, o której Wam wcześniej mówiłem, która polega na tym, że zamienia nam niższą rozdzielczość, dzięki algorytmom przetwarzają na wyższą z zachowaniem bardzo wysokich szczegółów, detali i ostrości. Podczas zdobywania fraga, proszę Państwa, 84 FPS-y. Na ustawieniach graficznych bardzo wysokich praktycznie, średnio 96 klatek na sekundę. Naprawdę dobry wynik. Fortnite na komputerze. Zdecydowanie więcej FPS-ów. Tam mieliśmy w granicach 96, tutaj praktycznie cały czas w granicach 130, 140. I ta gra była zdecydowanie bardziej smooth. Tutaj kolejny raz wygrywa zdecydowanie karta graficzna desktopowa nad tą laptopową. Test w pakiecie Adobe, a mianowicie podczas robienia filmu w Adobe Premiere Pro przy użyciu Aftera. Mam tutaj projekt z filmu z wojny montażowej. Ten sam projekt jest na tym komputerze, jak i na tym komputerze. Preview będzie w 1/8, nie w full, z tego względu, że jest to film w 4K, no i na pewno on się przy kompozycji z Aftera przytnie. Odpalmy sobie w przykładowym momencie w 24 sekundzie i popatrzmy.
Wojna montażowa telefonowa na aplikacjach telefonowych, mobilnych, do montowania
W 1/8 działa super, nie ma żadnego przycięcia. Zobaczmy sobie jeszcze w full, ale w full
aplikacjach telefonowych, mobilnych, do montowania.
tak, przytnie się. To jest dosyć rozbudowany film, także tutaj na pewno w 1/8 sobie będziemy oglądać i jest bardzo responsywnie. Proszę tylko zobaczyć, działa to no tak naprawdę w czasie rzeczywistym. I tutaj, jak widzicie, nie mam włączonych proxy, działa to naprawdę dobrze, tym bardziej, że tutaj jest mnóstwo warstw. Jak odpalimy sobie Afterka. Istotną rzeczą jest to, że ustawiłem taką samą ilość RAMu dla tego komputera, jak i dla tego, mimo że tam jest 64 GB, to oba komputery mają po 25 GB dostępnego RAMu. Ale zobaczmy sobie tutaj jakieś napisiki, super. Nie ma czcionek, to jest najmniej ważne, ale działa to dobrze, działa to responsywnie. Uważam, że na tym komputerze stacjonarnym cały Adobe działa genialnie. 4K, preview resolution 1/8, ale to jest responsywne. To, co chcę, to się dzieje. Przejdźmy teraz na laptopa i zobaczcie sobie, co może się stać. Pojawiają się bardzo duże problemy. Widać to, że zdecydowanie gorzej to działa. No, on się przycina, po prostu się przycina. No nie ma porównania. Tak naprawdę laptop w 100% nie zastąpi nam stacjonarki, ale jak już sobie tam popracujemy na plikach proxy, no to wtedy jest zdecydowanie łatwiej. Mam tu też odpalonego Aftera, ale chyba nie mam żadnego projektu. Działa to dobrze, da się na tym pracować. Tego laptopa kupiłem w połowie kwietnia i zrobiłem na nim już jakieś, no, ze 100 filmów myślę, że lekko. Ale tutaj już czuję, że na stacjonarce definitywnie działa to płynniej. Ale Również jakbym mógł porównać GTX 1080, na którym montowałem, i tego RTX 3060, to GTX 1080 do tej karty nie ma totalnie podjazdu. Także jeżeli ktoś z Was się zastanawiał, czy taka karta graficzna w laptopie jest równa takiej karcie graficznej do komputera stacjonarnego, to nie. RTX 3060 od inno3d zdecydowanie przebija tą, która jest zamontowana w tym laptopie, kulturą pracy, wydajnością. No ale to chyba jest logiczne. Widać to po samej wielkości tej karty, że ona jest praktycznie jak ten laptop, także jak to może być coś takiego samego? A jak moje wrażenia dotyczące samej karty? No, tak jak mówiłem, genialna kultura pracy, genialna wydajność. Gdybym szedł do sklepu i składał sobie komputer, czy wybrałbym tą kartę, wiedząc, jak ona działa? Tak, zdecydowałbym się dokładnie na taką kartę z tego względu, że spełnia zdecydowanie wszystkie moje oczekiwania. Także proszę Państwa, jeżeli ktoś by się zastanawiał, jaką kartę do swojego komputera wybrać, no to z czystym sumieniem mogę polecić RTX-a od inno3d. Czego chcieć więcej? Yo.